ktoś jest nowy, możecie zasubskrybować kanał, będzie totalny koks. Znajdź dżunglę i na drzewie zamieszkaj. Nie, nie, nie. Ale powiem wam, że teraz leci tryhard dosłownie na wybudowanie, no, czegoś najlepszego, w sensie na pewno szukam teraz łąki, jakiejś prostej, o na przykład takiej. Takiej prostej łąki i tutaj zrobimy sobie naprawdę ogromny jakiś projekcik. Czekaj. Czekaj, czy my jesteśmy znowu u Piotra? Aha. Czekaj, to chyba w ogóle nikt tutaj nie był. No proszę. Dobra, to na pewno sobie to odwiedzimy. Dobra, pyk, pyk. Na pewno nie był. Dobra, mamy sobie to. Czekajcie, czego ja nie potrzebuję stąd? W sumie tak naprawdę to wszystko potrzebuję, ale czego najmniej? Dobra, tego najmniej potrzebuję. Będziemy musieli jeszcze te hejbale wziąć. Siemano, jak wziąć udział w konkursie? W opisie masz każdego do zasubskrybowania, także wejdź i zasubskrybuj. I pamiętajcie, że jeżeli ktoś robi jakieś szoty, no jakieś szoty robicie sobie z, nie wiem, z moich streamów, to dawajcie na Discorda linka i wtedy jakoś, nie wiem, coś pomyślimy, może jakąś nagrodę dla tej osoby, może moderator, może coś innego. Krysiek, co my teraz robimy teraz? Teraz bierzemy, szukamy sobie nowego terenu. Bo to, no projekt tam nie wypalił. Bo zabiłem bałwana jakiegoś. Znaczy, ja bym się kłócił, czy go zabiłem, bo po prostu z nim zbiłem pionę. Także to ja, no wiesz. Powodzenia wszystkim, dokładnie, powodzenia wszystkim. Dobra, lecimy. Spoczko, bo mnie nie było? Spoczko, spoczko, w ogóle coś mi tutaj oko strasznie ten, nie wiem, czy to widać. Pulsuje? W sensie bardziej powieka. Nie wiem, chyba to widać. Dobra. Ła! Ale to jest karma. Dobra. <laughs> Co ja ich tutaj będę oszczędzać? I tak tutaj mieszkać nie będę. Taki bogacz? No gościu, jak ja sobie znajduję na taką na jednej wyprawie 16 tych bloków, no to co ja mam sobie oszczędzać? A lepiej sobie mieć, wiesz, przyjacieli niż wrogów na serwerze. Nie pal? Okej. <laughs> Nie, no i tak tutaj nikogo nigdy nie będzie. To co będziemy oszczędzać? Hejbale trzeba wziąć. Bierze z czernitu takie płyt. Zrobimy. Poszukam jakichś fajnych projektów i wybudujemy coś podobnego, co wiesz, znajdę jakiegoś tam na internecie. Dobra, myślę, że stack starczy. <laughs> Loser. Ale ty dziwny jesteś, że ty nawet na boki nie odchodzisz. <laughs> No, może. <laughs> A, to już ktoś był chyba.
Dawaj, gościem.
Jak baza zgryfowana?
No wszędzie jest netherrack.
Tylko nie Ale w sensie na ziemi czy położony?
Wszędzie, no jasne, że na ziemi, wszędzie, bo pokładany.
Bo wykładany to na pewno nie ode mnie.
No do mnie też nie.
Mnie tam dzisiaj nie było.
No, nie wiem.
W ogóle mnie tam nigdy nie było.
Ty!
Ja to netherrack potrzebuję. Żeby go nie marnować.
Uprawiają ten! Miłość! Mały wylaz!
<laughs>
O nie!
To bardzo dobrze.
O, serduszka na czacie w takim razie. <laughs>
Chyba ble.
Oldu, miałeś tam stać, żeby nie zniknął.
Dobra, mutę.
Idę!
Od Nolifa jestem, siema, siemasek. Dobra, na 190 chlebków wystarczy. Dobra, stak starczy na spokojnie. I dobra, pytanie, w którą stronę idziemy? Ja bym chciał, powiem wam tak. Chciałbym najbardziej teren, który jest płaski, bez drzew. Kurde, zapomnieliśmy jednej rzeczy. Zapomnieliśmy. Zgadujcie, czego zapomnieliśmy z wioski. Ja pierdzielę. Jak ja mogłem tego zapomnieć? Kurde, palcie się, kurde. Co? Co? Nie ma. Oj, byczku, chyba już nigdy stąd nie wyjdziesz. Czekaj, powiem więcej. <laughs> Aż zapalniczka się skończy. Wstawaj, chłopie, chata ci się jara. S? To jest, nie mogę odebrać telefonu. Ja nie mogę odebrać. Odbierz. Halo? O Jezu, tam gdzie jest lepiej. <laughs> Naprawdę dzwonisz ze mną w takim... Dobra. Nie wiem, <laughs> dzwonić w takich sprawach. Nawet nie chce mi się rozmawiać. <laughs> No w sensie, tak wygląda rozmowa ze mną, jakby ktoś pytał. Tak wygląda. Ja to w sumie tak do każdego. O, ten jak się steleportował. Pół chaty, chłopie, nie będziesz mieć zaraz. Życzę... <laughs> O nie! Po! Już myślałem, że on wyszedł. No niestety, kumplu. Zostaniesz. Dobra, zwijamy kitę stąd. No, mnie tutaj nie było. Jak coś nie wiecie, że to ja.